Nie masz pojęcia, czym jest kombajn do trzciny cukrowej, krzyknął milioner, śmiejąc się i odpychając mechanika od maszyny wartej trzy miliony złotych. Nawet plantacja trzciny cukrowej zamilkła. I w następnej chwili wydarzyło się coś, co sprawiło, że milioner cofnął się, jakby zobaczył ducha. Hej, przyjacielu, zrób nam tę przysługę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzach, z jakiego miejsca w Polsce oglądasz tę historię. Czekam na ciebie. Pozwólcie, że opowiem wam historię, która wydarzyła się pewnego październikowego świtu w Sieradzu w województwie łódzkim. Jedna z tych historii, która porusza, która każe nam kwestionować tak wiele rzeczy na temat tego, jak oceniamy ludzi. Kiedy dowiedziałem się, co się stało, przez wiele dni zastanawiałem się, jak możemy być tak ślepi. Świt był duszny w ten wtorek. Taki rodzaj wilgotnego upału, który przylega do skóry i nie ustępuje nawet, gdy słońce się chowa. W cukrowni świętego Hieronima światła w sali operacyjnej paliły się od dwudziestej drugiej zero zero poprzedniego wieczoru. I nie było to świętowanie żadnego sukcesu, to była prawdziwa panika. Ten rodzaj cichej rozpaczy, która ogarnia, gdy wiesz, że tracisz fortunę z każdą mijającą minutą. Pośrodku plantacji trzciny cukrowej, w żółtawym świetle reflektorów, które wyglądały jak sztuczne słońca przecinające ciemność, stała przyczyna całego tego chaosu. Kombajn John Deere C pięćset siedemdziesiąt. Imponująca maszyna, zielony metalowy potwór o wadze czterdzieści pięć ton, który kosztował dokładnie trzy przecinek dwa miliona złotych. Dla tych, którzy nie znają tych maszyn, wyobraźcie sobie dwupiętrowy budynek z gąsienicami, mechanicznymi ramionami i silnikiem, który ryczy głośniej niż startujący odrzutowiec. To cudo potrafi przetworzyć sto osiemdziesiąt ton trzciny cukrowej na godzinę. Kiedy działa, oczywiście, a ono nie działało. Stało tam całkowicie martwe, otoczone przez techników, którzy patrzyli na tę metalową otchłań, jakby stali przed niemożliwą zagadką. Cisza maszyny była niepokojąca. Tam, gdzie powinien być charakterystyczny ryk silnika Caterpillar o mocy czterysta osiemdziesiąt koni mechanicznych, słychać było tylko odległy śpiew świerszczy i nerwowe szepty otaczających mężczyzn. Kierownik produkcji stojący w sali operacyjnej patrzył na mapę zbiorów z zrozpaczoną miną. Było dwa tysiące osiemset hektarów dojrzałej trzciny cukrowej w idealnym punkcie cukrowym, czekającej na zbiór. A prognoza pogody nie dawała miejsca na optymizm. Obfite deszcze za pięć dni. Gdyby ta trzcina nie została zebrana przed nadejściem deszczów, straty byłyby katastrofalne.
Mokra trzcina traci cukier, szybciej gnije, komplikuje logistykę. osiemnaście milionów złotych spływało do rynsztoka. Piotr Szymański-Wilecki został obudzony o trzeciej trzydzieści rano telefonem, którego obawia się każdy prezes. W wieku czterdziestu jeden lat dowodził cukrownią, którą jego dziadek założył w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku własnymi rękami, zaczynając od jednej działki trzciny cukrowej i pożyczki, która prawie zrujnowała rodzinę. Dziadek Hieronim, który nadał nazwę cukrowni, zmarł pięć lat wcześniej, pozostawiając Piotrowi nie tylko imperium cukrowniczo-alkoholowe, ale także reputację czterdzieści siedem lat bez ani jednego straconego zbioru. Piotr był dumny z tego dziedzictwa. Ukończył zarządzanie na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie i wprowadził do cukrowni nowoczesne metody zarządzania, najnowocześniejszą technologię i sieć międzynarodowych kontaktów, która rozszerzyła działalność na rynki azjatyckie. Był skuteczny, rzeczowy i przyzwyczajony do rozwiązywania problemów w sposób, który zawsze działał dla ludzi z zasobami. Zatrudniając najlepszych, płacąc tyle, ile trzeba i oczekując szybkich rezultatów. Dlatego jego pierwsza reakcja na wiadomość o zatrzymanym kombajnie była pragmatyczna i bezpośrednia. O czwartej rano był już w cukrowni w garniturze i krawacie z idealnie ułożonymi włosami nawet o tej szalonej porze, zwołując nadzwyczajne spotkanie. Nie tracił czasu na lamenty. Wziął telefon i w piętnaście minut zmobilizował zespół trzech inżynierów mechaników specjalizujących się w maszynach rolniczych, którzy przybyli z Warszawy. Wszyscy Niemcy, wszyscy z dziesięcioleciami doświadczenia w sprzęcie John Deere. sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, aby ich sprowadzić helikopterem, ale Piotr nawet nie mrugnął, autoryzując płatność. Czas to pieniądz, a on tracił oba. Główna sala konferencyjna cukrowni zaczęła się zapełniać o piątej piętnaście rano. Ogromny stół z polerowanego mahoniu, dziedzictwo dziadka Hieronima, otoczony był mężczyznami w garniturach, wszyscy trzymali podświetlone tablety, filiżanki mocnej kawy i mieli poważne miny. Niemieccy inżynierowie byli już tam ze swoimi skórzanymi teczkami i laptopami pełnymi schematów technicznych. Obecny był również zarząd cukrowni. Wuj Amadeusz, pięćdziesięcioośmioletni dyrektor finansowy, kuzyn Klaudiusz, odpowiedzialny za logistykę, i Rajmund, dyrektor handlowy, który już odbierał wściekłe telefony od dystrybutorów domagających się zaległych dostaw.
W środku tego nienagannego korporacyjnego otoczenia Eugeniusz Kowalczyk czuł się nie na miejscu. W wieku sześćdziesięciu trzech lat, z twarzą naznaczoną słońcem czterech dekad pracy na świeżym powietrzu, był kierownikiem utrzymania ruchu w cukrowni, odkąd Piotr był chłopcem biegającym po plantacjach trzciny cukrowej. Eugeniusz znał każdą śrubę, każdą rurę, każdy sekret tej posiadłości. Posiadał ten rodzaj wiedzy, który nie pochodzi z uniwersytetu, ale z lat brudnych od smaru rąk, naprawiania, regulowania, improwizowania rozwiązań, gdy oryginalne części docierały tygodniami. A Eugeniusz znał kogoś, kogo jego zdaniem mógłby rozwiązać ten problem, zanim cukrownia zbankrutuje. Dlatego, nie prosząc Piotra o zgodę, bo wiedział, że jej nie dostanie, zadzwonił o piątej rano. Głos po drugiej stronie odebrał po drugim dzwonku już obudzony. Irena, to Eugeniusz. Pamiętasz ten kombajn z cukrowni świętej Anny, którego nikt nie mógł naprawić w zeszłym roku? Po drugiej stronie linii Irena Nowak siedziała w maleńkiej kuchni swojego domu w Piotrkowie Trybunalskim, czterdzieści kilometrów od Sieradza. Była już obudzona od dwóch godzin, jak zawsze, gdy miała w głowie skomplikowaną maszynę. Na stole przed nią, oświetlonym migającą lampą fluorescencyjną, leżała otwarta osiemset czterdzieści siedem stronicowa instrukcja techniczna w języku angielskim dotycząca systemów hydraulicznych kombajnów rolniczych. Nie była to lektura dla przyjemności. To była prawdziwa nauka. Taki rodzaj nauki, którą religijnie praktykowała każdej nocy przed wschodem słońca. W wieku dwudziestu siedmiu lat Irena miała twarz, którą ciężka praca naznaczyła przedwcześnie, nie zmarszczkami, ale tym wyrazem osoby, która nosi ciche obowiązki. Ręce miała małe, wręcz delikatne, ale pełne strategicznych odcisków i małych blizn po oparzeniach spawalniczych i skaleczeniach metalem. Ciemne włosy zawsze miała związane w ciasny kucyk, nie z próżności, ale dlatego, że rozpuszczone włosy w pobliżu maszyn są niebezpieczne. Nosiła wyblakłą bluzę marki Caterpillar, którą kupiła w lumpeksie, i robocze spodnie z trwałymi plamami oleju, których żadne pranie nie było w stanie całkowicie usunąć. Pamiętam, panie Eugeniuszu, odpowiedziała, już wyobrażając sobie, dokąd zmierza ta rozmowa. Więc mamy tu duży problem w cukrowni świętego Hieronima. Kombajn John Deere C H pięćset siedemdziesiąt stoi od sześciu godzin. Technicy z John Deere są tu i nie potrafią nawet zdiagnozować. Wiem, że jest pani daleko od swojego terenu, ale czy mogłaby pani na to zerknąć? Irena zamknęła instrukcję, już mentalnie kalkulując.
C H pięćset osiemdziesiąt, nowy model, złożony system hydrauliczny z elektronicznymi zaworami proporcjonalnymi, integracja CAN bus, wiele niezależnych obwodów. Trudne, ale nie niemożliwe. Znała ten model na pamięć. Spędziła trzy miesiące studiując każdy szczegół, gdy dowiedziała się, że cukrownie w regionie kupują te maszyny. Mimo że nigdy nie pracowała bezpośrednio przy takiej maszynie, wiedziała o C H pięćset siedemdziesiąt więcej niż wielu ludzi z dyplomem wiszącym na ścianie. Mogę, panie Eugeniuszu. Pozwolę sobie wziąć narzędzia i wyjadę za dwadzieścia minut. Kiedy odłożyła słuchawkę, Irena stała przez chwilę, patrząc na swoje ręce. Wiedziała dokładnie, co ją czeka. Mężczyźni w garniturach wątpiący w nią, zanim jeszcze otworzy usta. Spojrzenia z góry, protekcjonalne pytania o jej prawdziwe doświadczenie, ten fałszywy uśmiech, który mówił: niech mężczyźni to rozwiążą, kochanie. Znała ten scenariusz na pamięć, bo przeżyła go już ponad pięćdziesiąt razy. Ale nie z dumy tam jechała, lecz dlatego, że wiedziała, że może pomóc. I dlatego, że w głębi duszy, za każdym razem, gdy naprawiała to, co inni uważali za niemożliwe, udowadniała coś, nie im, ale sobie, że wiedza, którą zbudowała sama, strona po stronie, schemat po sch dwa i pół roku po tamtym świcie na trzcinowisku, cukrownia świętego Hieronima wyglądała inaczej. Nie fizycznie. Obiekty pozostały te same. Pola trzciny cukrowej rozciągały się, dokąd wzrok sięgał, ale w powietrzu unosiło się coś, inna energia, którą każdy odwiedzający mógł poczuć po wejściu. Była to sobota rano i zazwyczaj pomieszczenia administracyjne byłyby zamknięte, ale w obszarze hal konserwacyjnych panował intensywny ruch i hałas silników, śmiech, ożywione rozmowy. Program mentorski z mechaniki rolniczej, który stworzyła Irena, działał pełną parą. Dwadzieścia trzy młodych ludzi w wieku od szesnastu do dwudziestu czterech lat, wszyscy z biedniejszych społeczności z regionu Włocławka i Płocka, pracowało w grupach wokół różnych maszyn. Siedemnastoletnia dziewczyna demontowała elektroniczny system wtryskowy ciągnika Valtra pod czujnym nadzorem. Dwóch chłopców regulowało zawieszenie starej kombajnki, którą Irena kupiła specjalnie do celów szkoleniowych. Dwudziestoletnia dziewczyna spawała metalową konstrukcję z precyzją, która wprawiłaby w dumę doświadczonych mechaników. Irena krążyła między stanowiskami pracy, doradzając, poprawiając, ucząc. Nosiła ten sam rodzaj kombinezonu co zawsze, wciąż z plamami smaru, wciąż z łatami, ale teraz miała na piersi wyhaftowany emblemat cukrowni i swoje imię, a pod nim tytuł dyrektora technicznego.
Jej oczy błyszczały w sposób, w jaki nie błyszczały dwa lata temu. To nie była tylko satysfakcja zawodowa, to był cel. Zawsze pamiętaj, mówiła do dziewczyny pracującej przy systemie wtryskowym, maszyna nie kłamie. Jeśli naprawdę zwrócisz uwagę na to, co mówi, powie ci dokładnie, gdzie leży problem. Piotr obserwował wszystko z daleka, oparty o futrynę drzwi hali. On również się zmienił. Nie tylko w sposobie ubierania się w soboty, nosząc dżinsy i koszulkę polo zamiast garnituru, ale w czymś głębszym w jego oczach. Prawdziwa pokora, której wcześniej nie było. Otwartość, która pojawia się tylko wtedy, gdy zmierzymy się z własnymi demonami i wybierzemy bycie innym. W ciągu ostatnich dwóch i pół roku, pod technicznym przywództwem Ireny, cukrownia nie miała ani jednego nieplanowanego przestoju sprzętu. Zero. Zespół, który stworzyła, liczył czterdzieści specjalistów, połowa zatrudniona w ramach nowego systemu rekrutacji opartego na ślepych testach praktycznych, gdzie kandydaci demonstrowali umiejętności, a oceniający nie znali ich dyplomów, wieku, płci, ani żadnych innych wcześniejszych informacji. Był Rafał, dziewiętnastoletni były mechanik ciągników, który dziś kierował konserwacją zapobiegawczą całej floty. Była Zofia, pięćdziesięciodwuletnia inżynierka samouk, której żadna firma nie zatrudniła z powodu zaawansowanego wieku, teraz odpowiedzialna za systemy hydrauliczne. Był Marek, który nauczył się mechaniki, naprawiając wózki widłowe w magazynie, dziś specjalista od diagnostyki elektronicznej. Cukrownia Świętego Hieronima stała się wzorem w skali krajowej w zakresie efektywności operacyjnej. Inne cukrownie wysyłały techników na staże obserwacyjne. Uniwersytety prosiły o możliwość studiowania modelu zarządzania technicznego, a Irena co tydzień otrzymywała wiadomości od młodych mechaniczek z całej Polski, dziękując za udowodnienie, że to możliwe. Janusz pojawił się obok Piotra, obaj obserwowali ruch w hali. Stary mechanik oficjalnie przeszedł na emeryturę sześć miesięcy temu, ale nadal przyjeżdżał do cukrowni trzy razy w tygodniu, tylko po to, żeby zerknąć. W rzeczywistości wszyscy wiedzieli, że przyjeżdża, bo kochał to miejsce i był zbyt dumny z Ireny, by trzymać się z daleka. Zrobiłeś wtedy właściwą rzecz, powiedział Janusz cicho, kiedy do niej zadzwoniłeś, kiedy naprawdę przeprosiłeś. Piotr pokręcił głową.
Prawie wszystko zniszczyłem przez głupią dumę, Januszu. Gdybyś mnie nie skonfrontował, gdybyś nie nalegał, nawet nie chcę myśleć. Ale posłuchałeś i co ważniejsze, naprawdę się zmieniłeś. To rzadkość, Piotrze. Wielu ludzi przeprasza, ale w środku pozostaje tą samą osobą. Irena zauważyła ich obu i podeszła do nich. Panie Piotrze, Kamila tam, ta siedemnastoletnia dziewczyna, właśnie sama zdiagnozowała problem w module E C U, którego trzej certyfikowani mechanicy nie potrafili zidentyfikować w zeszłym tygodniu. Ma ten sam talent, który ja miałam w jej wieku, może nawet większy. Piotr uśmiechnął się. Zaoferujesz jej tu staż? Już zaoferowałam. Zaczyna w przyszłym miesiącu z godnym wynagrodzeniem, bez wyzysku i będzie kontynuować naukę. Zapłacimy za jej szkołę techniczną. W tym momencie samochód zatrzymał się na parkingu. Klaus Nowak, niemiecki inżynier, wysiadł z teczką pod pachą. Wrócił do Polski specjalnie, aby odwiedzić cukrownię i zobaczyć zmiany oraz coś przywieźć. Ireno, powiedział, zbliżając się i podając teczkę. John Deere uruchamia specjalny program konsultantów technicznych dla Ameryki Łacińskiej. Bazując na tym, co wydarzyło się tutaj, szukają profesjonalistów, którzy mają głęboką, prawdziwą wiedzę, a nie tylko certyfikaty. Poleciłem ciebie. Jeśli zaakceptujesz, będziesz szkolić techników w pięciu krajach z całkowitą autonomią w zakresie metod nauczania i oceny. Irena wzięła teczkę, przejrzała dokumenty. Propozycja była hojna, bardzo hojna, ale spojrzała na młodych ludzi pracujących w hali, na Janusza, z oczami błyszczącymi dumą, na Piotra, który stał się prawdziwym sojusznikiem. Dziękuję za zaufanie, Klaus, ale moje miejsce jest tutaj. Ci młodzi ludzie potrzebują kogoś, kto rozumie, skąd pochodzą, kogoś, kto przeszedł przez to samo. Nie porzucę tego. Klaus położył jej rękę na ramieniu. Ireno, możesz robić jedno i drugie. Dostosujemy twój harmonogram tutaj. Ta wiedza, którą posiadasz, musi dotrzeć do większej liczby ludzi. Irena pomyślała przez chwilę, po czym powoli skinęła głową. Dobrze, ale program mentorski zawsze pozostaje priorytetem. Tego popołudnia, kiedy młodzi ludzie odeszli, a hala ucichła, Irena została sama na kilka minut. Podeszła do kombajnki C H pięćset siedemdziesiąt, tej samej, którą naprawiła tamtego świtu, który wszystko zmienił. Przesunęła dłonią po zielonym metalu, czując ciepło słońca nagromadzone na powierzchni. Pomyślała o ojcu, Józefie Kowalskim, który byłby tak dumny, widząc, dokąd zaszła.
Pomyślała o wszystkich nocach spędzonych na samodzielnej nauce, o wszystkich upokorzeniach, które przełknęła, o wszystkich drzwiach, które zamknęły się jej przed nosem i pomyślała o tym, ile innych Iren istniało tam, niewidzialnych, niedocenianych, czekających tylko na szansę. Udało nam się, tato, szepnęła do wiatru, który przechodził przez trzcinowisko. Udowodniliśmy, że prawdziwa wiedza jest warta więcej niż jakikolwiek ładny papier. A teraz zrobimy to również dla innych. Kiedy wyszła z hali, słońce zachodziło, barwiąc niebo na pomarańczowo i fioletowo. Piotr czekał przy drzwiach. Trzymał w rękach nowiutką książkę w twardej oprawie. Podał jej ją. Przyszła dziś z wydawnictwa, pierwszy egzemplarz. Irena wzięła książkę i przeczytała tytuł Praktyczna diagnostyka sprzętu rolniczego, przystępny przewodnik. A pod spodem jej imię, Irena Kowalska, książka, którą napisała w ciągu ostatnich dwóch lat, w jasnym polskim języku, z prostymi diagramami, skupiona na prawdziwym nauczaniu. Tanią książkę, którą mógł kupić każdy młody człowiek z marzeniem i determinacją. Irena uśmiechnęła się, bo wiedziała, że świat wciąż jest pełen uprzedzeń, wciąż ma tysiąc bitew do stoczenia. Ale wiedziała też, że za każdym razem, gdy ktoś wybierał dostrzeganie talentu zamiast dyplomu, kompetencji zamiast wyglądu, wiedzy zamiast rodowodu, świat stawał się trochę mniej niesprawiedliwy. A czasem wszystko, czego potrzebujemy, to szansa, narzędzie i ktoś, kto wierzy, że wartość człowieka nie tkwi w tym, co ma, ale w tym, co potrafi zrobić.